Dzień dobry, e, na życzenia de świąteczne spóźnione de samolot de Espania, ba e, świąteczne de noworoczne życzenia.
A pan Bakero chciał powiedzieć, trochę głośniej. <clears throat> Pan Bakero chciał powiedzieć, że jest wydupczonym cwelem, ponieważ przedymał stewardesę na pokładzie Boeinga siedem trzy siedem, którym leciał Wrona. Wylądowali szczęśliwie. Podczas lądowania pan Bakero bardzo się zdenerwował, że nie może znaleźć pod choinkę na Starym Roku.
Si, e, pójdźmy wszyscy do stajenki, przyjechać Jezusa i panienki de Espania, e, Jezusa no, a choinka de świerki. Si.
Po, e, pan Bakero powiedział, że wisi piątkę Mojżeszowi.
Si, e, la piątka de Mojżesz, e, mucho de Kosteno. Mucho de, mucho, mucho de amica de Wronki. Si, porque
Po, tak, tak powiedział, że następnym <clears throat> miejscem, gdzie przekaże życzenia wiernym kibicom kolejorza, będzie, będą Wronki.
e, de Wronki, e, mucho de choinka, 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 mucho.
Ma nadzieję, że będzie tam równie fajna choinka jak tutaj w Poznaniu.
E, świąteczne, e, noworoczne życzenia de mi, Bakero, e, mucho de, mucho de imprezy de Poznań, mucho de Wuda, mucho de Jack Daniels, e, mucho de Asidu Pago, e, mucho de Osa Osa, e, mucho, mucho.
Pan Bakero chciał przekazać, że ostatnim razem jak się schlał, to nie pamiętał skąd jest i wylądował w Bangkoku.
Si, e, Cat Vegas de Bangkok, e, mucho, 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 mucho bien. E, pójdźmy wszyscy do Wronek, do stajenki. <laughs> Przywitajmy pana Rutkowska i pana Pogorzelczyka Dawidziukiem.
Pa, pan,
Trener potrzebuje trzech lat, oje.
pan Bakero, pan Bakero chciał powiedzieć, że zna bardzo dobrego dealera, co właśnie zaprezentował.
Eh, mucho de gramy, de gramy marihuana. Eh, in my country not problem, not problem. Legalizany, legalizany.
No, nie ma problemu z tym, żeby jarać zielsko i się spijak.
Eh, na koniec de mucho de kolenda. Pójdźmy,
Na koniec, na koniec pan Bakero chciałby zaśpiewać kolendę.
pójdźmy wszyscy zajarać blanty. A, a, de Spania, o de Spania, mucha wiana.
To już wszystko, dziękujemy.
O de Spania, o de Spania.